No.
Siemanko, w pierwszym odcinku Unturned jest ze mną.
Konik jeden zero jeden, ale to jest drugi odcinek.
Nie, pierwszy, bo pierwszy, y, nagraliśmy jeszcze jeden, ale on był za długi, nie chciało się wrzucić na YouTube, były problemy, więc teraz nagramy po prostu krótszy i filmiki wyrzuciło mnie z serwera.
No mnie też.
A. Czemu?
Daj, wbijam na inny.
Dobra, <laughs> play. Na jaki?
Internet, czekaj. Już możesz, już masz ten?
A masz, masz Movie Gaming? Jeden?
Jedynka? No to wbijam.
Czekaj, nie mam tego.
Wbiłem. Zjawa. No to masz na dole.
Zniknęło mi. O, jest, ja mam dwójkę.
Czekaj, ja się idę napić bez procentówki.
No. Dobra, wbiłem na dwójkę.
A ja na jedynce jestem.
Ta? A ja jestem na dwójce.
To ty graj na dwójce, a ja na jedynce.
Ale my siebie nie mamy na tej ma na tym.
To ja za chwilę wyjdę.
I na dwójkę. Ja już tu zacznę grać. Ja jestem koło, koło Summerside. Yy, Summerside. Dobra, pol, polski serwer, polskie paliwo, jedziemy, nie?
Hmm. I polski piwo.
<laughs> Dobra, skoro...
To było, jak, jak ten serwer się nazywał?
Yy, Movie Gaming dwa.
Dwa.
No. Mam jakąś kurtkę.
Wbiłem.
Mam skórzaną kurtkę i kij do golfa. Jestem bandytą.
Graj sobie w golfa.
Dobra. Założyłem jakąś kamizelkę.
Weź ten, weź urwij zombiakowi głowę i graj nią w golfa.
Dobry pomysł. Mam latarkę.
To ja się pojawiłem w domu w mieście.
Ta? A gdzie jesteś?
E, w Straft, Stratford.
Stratford?
Tak.
Yy...
Mam, mam tą flarę.
Nie widzę cię.
A ty jesteś w Stratford?
Nie, no jestem Stratford.
W jakim budynku?
Jesteś w aucie?
Nie.
Bo jacyś gostkie tu przyjechały do mnie.
Czemu ja mam pięćdziesiąt pięć procent H P tylko? Co?
Nie wiem. Kurde, goście po mnie jacyś przyjechali.
Ty wsiadłeś do auta?
Nie?
Bo ja słyszę, że ktoś do auta jakiegoś wsiadł.
Gdzie ty jesteś? Bo jestem na stacji benzynowej.
Ja nie wiem. Ja mogę iść do stacji benzynowej.
Ja świecę latarką. A jak się włącza latarkę?
B. Gdzie jesteś?
No na stacji benzynowej.
Ono?
Rzucić, albo nie, bo chciałem rzucić flarę do ciebie. Ale nie, lepiej nie.
Zombie są za mną, rzuć flarę koło mnie gdzieś. Widzisz mnie?
Tak, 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 czekaj szybko. Rzucam.
Chodź do auta, chodź do auta. Kurde, nie ma auta.
Rzuciłem flarą.
Dobra, zombie tam pójdą.
A jakiś koleś do mnie idzie.
Ej, Gostek. To ja, to ja, to ja!
Gdzie ty jesteś w aucie?
W kurtce byłem!
A to ty.
Chodź.
A ja wsiadłem do auta, gdzie nic nie ma.
Ej, chodź tu, do nich wsiadaj.
Do nich?
Tak, szybko.
Weszłem. Zabił mnie.
Co cię zabił?
No, auto.
Tak?
No.
Pojawisz się znowu w Stratford?
Ty, jestem obok.
Dobra, to chodź.
Niedaleko.
O kurde, mnie też próbują przejechać. Ale ze mną nie ma tak łatwo.
Chowaj się do budynku.
Właśnie wiem, tam mnie nie przejadą.
No wiesz, chyba że wyjdą, rozmontują budynek i wjadą.
He. Też dobry pomysł. Tomek, ile już nagrywamy?
Nie wiem, ja nie pilnuję czasu.
Chyba już za długo, nie?
O, ktoś do mnie strzela.
Dobra, nieważne. Narka, do następnego.